Włóż marchewkę do skrzydłokwiatu. Twoje rośliny zakwitną jak nigdy dotąd. Nawożenie kwiatów doniczkowych to klucz do ich zdrowia i bujnego wzrostu. Bez odpowiednich składników odżywczych rośliny tracą swoją witalność, liście zaczynają żółknąć, a kwitnienie staje się rzadsze. Zamiast gotowych nawozów pełnych chemii, przygotuj naturalną odżywkę z marchewki. To prosty i tani sposób na dostarczenie roślinom niezbędnych składników odżywczych bez szkodliwych substancji. Pokrój jedną marchewkę na mniejsze kawałki. Marchew to bogate źródło witamin i minerałów, które pozytywnie wpływają na wzrost i kondycję roślin. Zawiera fosfor, potas oraz wapń. Włóż pokrojoną marchew do misy blendera i wlej litr wody. Zblenduj całość, aż powstanie jednolity płyn. Zanim jednak podlejesz nim rośliny, przecedź mieszankę przez sitko. Nie używaj miąższu, resztki warzyw mogą przyciągać owady, które nie są mile widziane w doniczkach. Gotowy płyn stosuj co 15 dni, podlewając nim skrzydłokwiat lub inne rośliny doniczkowe. Już po krótkim czasie zauważysz, że liście stają się intensywnie zielone, korzenie silniejsze, a kwitnienie częstsze i bardziej efektowne. Sięgnij po naturalne metody pielęgnacji i ciesz się pięknymi, zdrowymi roślinami przez cały rok.
Wystarczy jedna łyżeczka tej przyprawy, żeby storczyki obsypały się kwiatami. Ten trik jest stosowany przez hodowców orchidei. Dzięki niemu ich kwiaty kwitną cały rok. Żółte liście i zwiędłe łodygi mogą być oznaką groźnych grzybów. Okazuje się, że czosnek to sekretny składnik, który świetnie sprawdza się jako nawóz dla storczyków. Zawiera on wiele minerałów, takich jak fosfor, żelazo i potas. Ma również działanie antygrzybiczne i antybakteryjne, dzięki czemu działa jak parasol ochronny przed owadami i roztoczami. Weź 3 ząbki czosnku i wyciśnij przez praskę. Następnie zalej litrem wody i zostaw na noc. Następnego dnia wlej miksturę do doniczki. Po 30 minutach wylej z niej nadmiar nawozu. Czosnkową wodę można również przelać do spryskiwacza i zraszać nią liście. Zapach czosnku oraz jego działanie antygrzybiczne chroni roślinę przed chorobami i szkodnikami. Dla osób zabieganych jest też prosty przepis z czosnkiem granulowanym. Wystarczy dodać łyżeczkę przyprawy do litra wody. Następnie wymieszać miksturę i podlać nią rośliny. I gotowe. Wywary z czosnku służą nie tylko do ochrony, ale także wspomagają wzrost i kwitnienie. Czosnek działa odżywczo. Zawiera substancje aktywnie oraz pierwiastki pokarmowe.
Wystarczy nawozić nim orchideę minimum raz na 2 tygodnie, by zaczęła ponownie kwitnąć. To jedyny nawóz, jaki stosuję do moich storczyków. Dosłownie uginają się pod kwiatami.
Tylko jedna łyżka tej mikstury, a twoje skrzydłokwiaty zaczną rosnąć jak nigdy wcześniej. Moje rośliny w końcu przestały chorować, ich korzenie się wzmocniły, kwiaty są piękne i zdrowe. Dzięki tej odżywce kwiaty doniczkowe mają duże i zielone liście. Ten nawóz zwiększa ilość pąków i pędów roślin kwitnących. Domowa mikstura posiada wszystkie najważniejsze pierwiastki. Potas, fosfor, wapń, krzem, cynk i inne pierwiastki. Do przygotowania jej na samym początku potrzebujesz ryż i blender bądź młynek do kawy. Z ryżu zrób mąkę ryżową. W międzyczasie uszykuj słoik. Gotową łyżeczkę mąki ryżowej wsyp do słoika. Dodaj jedną łyżeczkę cukru. Zgrzej 500 ml gorącej wody, zalej wodą mieszankę. Słoik zamknij i odstaw na 3 dni. Rozcieńcz ją. Na każde 100 ml nawozu dodaj 500 ml wody. Resztę zawartości słoika możesz pozostawić na później. Teraz możesz podlać naszą miksturą kwiaty i czekać na efekty. Jestem pewna, że zauważysz, jak szybko rośnie i kwitnie. Nałóż rajstopę na doniczkę. Rośliny przestaną chorować. Obłóż ziemię w doniczce watą i naciągnij rajstopę. Ten trik może uratować Twoje rośliny. Regularnie stosowany zapewnia kwiatom zdrowie. Uwalnia od chorób i szkodników. Kiedy na liściach pojawiają się przebarwienia i plamki, mało kto z nas wie, czy to jakieś bakterie, grzyby, czy może szkodniki. Najczęściej stosujesz oprysk. Ale przy gęstych liściach nie jest to takie proste. Taki oprysk powinien być dokładny. Łatwo pominąć jakiś liść. Przecieranie liści wacikiem też nie zawsze jest skuteczne, a do tego czasochłonne, dlatego zastosuj inny trik. Weź watę i wyłóż ją na ziemię w doniczce. Dokładnie obłóż watą całą roślinę. Użyj kawałek starej pończochy i nałóż ją na doniczkę od dołu, tak żeby przytrzymywała watę. Do wiaderka napuść wody. Wrzuć do niej pocięty czosnek. Użyj dużo czosnku. Zostaw taką wodę na około pół godziny. Po tym czasie weź swoją roślinę i zanurz w wiaderku. Zanurz tylko jej liście. Jeżeli wiaderko jest większe jak moje, użyj patyków, aby doniczka nie wpadła do wody. Zostaw tak roślinę na kilkanaście minut. Czosnek jest bakteriobójczy, zabija też i odstrasza szkodniki. Zamiast oprysków możesz więc ratować swoje rośliny, mocząc je w wodzie z czosnkiem. Będą zdrowe, a ty będziesz cieszył się ich pięknym widokiem.
Mało kto wie, że zamiokulkas kwitnie, wystarczy zapewnić mu odpowiednie warunki. Zamiokulkas jest niezwykle łatwy w uprawie i jest idealny dla zapominalskich. Żeby jednak zakwitł, musi mieć spełnione kilka warunków. Wtedy pojawi się kwiat. Jest on dość nietypowy. Przypomina kolbę kukurydzy. Ma delikatny kolor kremowo-zielony i jest niewielki w porównaniu do wielkości całego zamiokulkasa. Co zrobić, aby zamiokulkas zakwitł? Wystarczą mu ciepłe dni, odpowiednia wilgotność i dostęp do światła. Chociaż zamiokulkas nie przepada za bezpośrednim słońcem, to długość dnia pobudza go do kwitnienia. Dlatego kwiaty pojawiają się w maju i czerwcu. Potrzebuje wtedy jeszcze odpowiednich nawozów. Najlepszym jest prosty domowy nawóz. Nie wydasz na niego nawet złotówki. Skórkę z jednego banana potnij na małe kawałki. Przełóż do słoika. Zalej litrem wody. Zakręć słoik i odstaw na 2 dni w ciemne miejsce. W tym czasie odcedź miksturę. Rozcieńcz w proporcji 1 do 1. I podlewaj zamiokulkasa takim nawozem raz w miesiącu. To najlepszy nawóz do zamiokulkasa. Bez tego nawozu nie siej warzyw. Pilnie podaj go roślinom. Zrobisz go z zaledwie 2 składników i genialnie odżywi sadzonki. Dzięki niemu szybciej się ukorzeniają, rosną mocniejsze i zdrowsze. To całkowicie naturalny, organiczny suplement dla sadzonek. Możesz go używać do sadzonek pomidora, ogórka, papryki, fasoli szparagowej i innych warzyw. Pierwszy składnik to mleko. Do nawozu potrzebujesz 200 ml mleka, najlepiej świeżego. Wlej do naczynia. Mleko zawiera substancje odżywcze, które są dobre dla roślin. Białko, magnez, potas, wapń, witaminy z grupy B, witamina A, witamina D, witamina K i witamina E. Dodaj do niego łyżeczkę sody oczyszczonej. Ma działanie zapobiegające chorobom korzeni, przede wszystkim chroni korzenie sadzonek przed grzybami. W ten sposób wzmacnia system korzeniowy. Następnie weź plastikową strzykawkę bez igły. Nabierz nawóz. Tak przygotowany suplement nadaje się również do jednorazowego, dolistnego dokarmiania sadzonek pomidora, ogórka i papryki przed sadzeniem ich do gruntu. Dodaj dosłownie kilka mililitrów do sadzonki, która wypuściła już liście. Wystarczy 5 ml nawozu do każdej sadzonki 2 lub 3 razy w miesiącu.
Bakterie kwasu mlekowego również pozytywnie wpływają na rośliny. Mleko jest więc nie tylko pokarmem, ale i pełni funkcję ochronną. Wzmacnia odporność i zapobiega rozwojowi chorób, przez które sadzonki marnieją i obumierają. Tak dokarmiane sadzonki wyrosną na mocniejsze. Stosuj ten nawóz przez cały okres kiełkowania rośliny i jej ukorzeniania. Dzięki niemu plony w tym roku będą zdrowsze i silniejsze.